Witajcie, dzisiaj na zlocie w Pogorzeli będziemy poszukiwać części wysadzonego czołgu. Zaczynamy, jak coś będzie fajnego, pokażemy. Na razie odprawa. Najpierw przejdziemy całą odprawę i później resztę pokażemy dalej, co będzie. Także trzymajcie się, do następnego. Witamy, witamy rodzinkę Goldów. Jest Jejber. O!
Co się stało? Witam.
Witamy, witamy.
Wszystkim cześć, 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 nie będę się witał po kolei, siema.
Siema youtuber.
Pierwsze co, padniemy w pole w Elżbietkowie, pole, na którym znaleźliśmy część od pojazdu pancernego. Prawdopodobnie lewa część burty, prawa część burty. Tam sobie zrobimy zdjęcie grupowe i z tego pola zrobimy sobie, podzielimy się na dwie grupy, jedna pójdzie w pola uprawne, a my zostawimy sobie, ci co mają taki sprzęt na militarkę typowo, Czyli no, Zostaną z nami na polu, malutka działka, tam jest, nie wiem, 40 arów, pół hektara przykładowo.
Jest. Czyli łopata.
Tam będziemy kopać śmieci, opierdzielimy Elżbietkowie rowy, bo mamy nadzieję, że tam jeszcze coś wyjdzie z elementów tego pojazdu, który został tam wysadzony. <clears throat> Tutaj jest cały głównodowodzący, bo w sumie on się zajmuje całą papierologią i to jest mózg całej tej...
No, już nie przesadzę z tymi mózgami.
No, ja tylko potrafię zebrać parę osób i to wszystko, nie?
Właśnie, poniżasz całą tylnią ławkę.
No to widzę właśnie.
O, jeżeli chodzi o mózg.
No, czołem wszystkim. Bardzo się cieszę, że w tak licznym gronie tutaj dotarliście. Z częścią osób widzieliśmy się już w sierpniu podczas naszej akcji pierwszej. Powiem szczerze, że no, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo po raz pierwszy tutaj ryliśmy w sierpniu na Pogorzeli Głuchowie w tej gminie i wcześniej nie były prowadzone profesjonalne poszukiwania. I efekty są nawet lepiej niż zadowalające, bo faktycznie potwierdziliśmy miejscową legendę czy podania o tym pojeździe pancernym. Mamy dwie części zidentyfikowane. Nie wiemy tylko teraz tego, czy to był Stug IV, czy Panzer IV, no bo to wiadomo, podzespoły praktycznie takie same, więc mam nadzieję, że dzisiaj wykopiemy coś, co uda nam się faktycznie potwierdzić, czy to był niemiecki czołg średni, czy jednak całe działo samobieżne. A nawet jeśli nie, to nie ma to wielkiego znaczenia, bo mamy, tak? Trafiliśmy, mamy, wiemy, że było, że tam stało, wiemy, że zostało rozsadzone.
Co do dnia dzisiejszego, działamy legalnie, w pełni oficjalnie, mamy pozwolenie wydane przez WKZ na Bibliotekę Publiczną w Pogorzeli, gdzie tam pracuję, także ja się tymi papierami zajmuję. W każdym razie uczulam chociażby na minimum BHP, na takiej zasadzie, róbmy to profesjonalnie. Dobrą famę zrobiliśmy naprawdę po sierpniu, bo oddźwięk w gminie jest niesamowity, ludzie przychodzą, dopytują. Praktycznie już teraz już nie ma wioski w gminie, gdzie by czołg nie stał, albo i dwa najlepiej. Więc to się rozeszło, ale to fajnie, bo się ludziom otworzyły też języki i zaczynają przynosić do nas nie tylko fanty, ale i zdjęcia archiwalne, różne dokumenty. O to właśnie generalnie chodziło, czyli zrobić taki całkiem pozytywny klimat, czyli no, grupa pozytywnych detektorystów, tak działajmy, tak róbmy. A czy nam się uda coś dzisiaj znaleźć? No ja jestem tak pozytywnie nastawiony do tego, że myślę, że jak skoro znaleźliśmy jeden fragment, to i skompletujemy resztę.
Sami przyniosą.
Czyli na zasadzie zrób to sam, czyli jak stworzyć czołg niemiecki z kilku fragmentów i myślę, że no.
Gustlika już mam.
Także myślę, że dzisiaj przed nami fajny dzień. Jeśli chodzi o samo pole, prośba moja, prośba Daniela, po prostu czyścimy pole dokumentnie ze wszystkiego, czyli zbieramy kompletnie wszystko, żeby tą działkę wyczyścić, żeby sobie ją przygotować pod głębsze sygnały.
Trzeba psa nastrugać.
Tak samo tutaj w Głuchowie na polu, na które przejedziecie, tutaj część przejedzie z Was z Jackiem, bo tam to pole jest, na którym będziemy kopać rozrywkowe, jest dosyć małe, więc wszyscy na pewno nie wejdziemy. Ale no myślę, że trochę terenu jest, także przed nami dzisiaj fajny dzień. Pogoda nam dopisała, także nic innego jak tylko w pole i kopać.
Czas poszukiwań. Swoją wagę ma. No.
Albo nie wychodź w pole.
Już po odprawie trochę się uzbierało samochodów. Jest nas tutaj troszkę. Fajnie, fajnie, fajnie. Za chwilę lecimy na pola. Będą pola 2 do eksploracji. Fajnie.
Które, tamto też można?
Mirek, ja jadę kurwa na to drugie pole, bo ponoć z wykrywaczami są.
Aha.
Na polu w Elżbietkowie, Pogorzela, poszukiwania ciężkiej militarki. Najpierw czyścimy pole, a później pójdziemy trochę głębiej. Także lecimy.
Nic trudno.
Znalezisko Krzycha. Kurde, rewelacja.
Daj poczyścimy trochę.
Piękne, ale kurde pięknie.
Daj przetrzemy.
Super. No i takie cudeńko wpada na początek. Pięknie.
Dobra, dajcie tu zdjęcie.
Brawo, brawo. Super. Naprawdę, konkret. Wszyscy intensywnie kopią. Kuwety porozstawiane. Jakieś złomy wpadają, to zbieramy wszystko. Coś ciekawego wpada. No i po wyczyszczeniu wpada medalik. Widać, że się tutaj zerwał. No ale to nie jest to, czego szukamy. Z drugiej strony M jak Maryja chyba. Super, fajnie. Lecimy dalej. Kopiemy wszystko, no to wszystko. Wyciągamy pełen złom. Jedziemy. No i z płytkiego dołeczka wyleciała plombeczka bez oznaczeń, bez niczego. Fajnie, grunt, dobra zabawa. Powyciągany złom, <clears throat> przygotowanie do ramy. O to chodzi. Trochę grubego złomu później pokażę, ile to wyszło tego. Głównie taki jest cel. <clears throat> No a przy okazji coś jeszcze wyjdzie. Śmietnik niesamowity tu jest, naprawdę niesamowity, bo wychodzą i miski, i wiadra, i inne rzeczy, oczywiście szlaka też, a między tym jeszcze gdzieś tam się jakieś kurcze ołowiki znajdują. Fajnie. Pokaż, pokaż co.
Węgierską.
Węgierską, no fajnie, ale ładna patynka. Ale kurde.
Ładny stan.
Zobaczcie, jak się świeci.
No bo ona już w albumie była.
1840.
<laughs>
No nie, no taka brudna, <laughs> chyba nie bardzo.
Ona już wazeliną była potraktowana.
Ładna. Ładna, ładna. 897.
No.
No bo to szła linia kolejowa.
No, kolejowe szpile przy tym, przy trakcji.
No. No tutaj.
No, ale tak takich...
To jest ewentualnie.
O, no, tu
Nie, to jedynie coś,
To
ewentualnie coś.
podejrzenie jakieś, nie?
<clears throat> Tu na tej pierwszej kuwecie też będzie coś, nie?
A tak.
No fajnie.
Tak?
No jest coś grubego, no.
No, a teraz z ramą lecimy na pole staw obadać, wiesz?
No, okej. No i druga kuweta. Tutaj część grubego metalu może wskazywać na Na pancerz czołgu. <laughs> Podkowę ktoś trafił. To jest też tam moje. No i śruby. Śruby wychodzą, bo tam wzdłuż szły tory. Więc siłą rzeczy coś tam wychodzi. Pokaż, pokaż, co masz. O, a tutaj, tak?
Mhm.
Plomby. Ja tutaj trafiłem też dwie plomby, ale bez opisu, bo jakiś
To jest PKP.
Włocławek, tak?
No.
Fajnie.
Się kamera.
Guzik groszek. Fajnie. I tutaj jakiś jeans? <laughs>
Takie są podejrzane.
Where? No. No, bardziej pod współwcześniaka. Super, fajnie. Brawo, brawo. Pokopane. Masz ciekawego? Pokaż.
Taka plomba.
No, ja też mówię to te. Co my tu mamy?
To myślę, że z
Za plombę.
kolejarskiego munduru taka blaszka miała.
No i takie coś padło. Z dziureczką to biło niesamowicie. No brawo. Aha. No to też jakieś było kiedyś coś. Guziczek. No i super. Z racji, że kopiemy wszystko, to mamy wszystko. Fajnie, no i super. Trzymaj. No i si. Bierzemy. Wszyscy się już zbierają. Ja tu trafiłem jakiś guziczek. Dajcie chwilę. Chyba guzik, bo jest nierówny. No nic, prawdopodobnie coś od czegoś pokażę, bo tu nic nie wychodzi. <laughs> Z egzotycznych rzeczy okrągłych to tylko takie wynalazki. <laughs> Okej. Powoli się wszyscy zbierają i zaraz się zbieramy i lecimy na inne chyba pole jeszcze. No i lecimy trochę pod słońce, lecimy drugie pole. Tam poszła też rama. Zaraz zobaczymy, co tam będzie bliżej. W tamtym rowie przy drodze prawdopodobnie wysadzono czołg, mniej więcej to lokalizacja. Z drugiej strony wychodziły elementy poszycia. Rekonesans tutaj na tym polu jeszcze. Daniel tam. Dziewczyny też się zaangażowały za kopanie. Zaraz do nich podejdę. Zobaczę, jakie tam skarby nakopały.
My mamy nakrętkę.
Międzywojnie?
A my mamy super. Jeden grosz.
Tak. Dobrze. No idziemy zaraz tam. Dziewczyny się zaangażowały, to zakopanie.
Złom.
Złomu.
Na skraju cierpliwości.
No nie będziemy tutaj po tej lucernie tak katować. Idziemy.
To i tego grosika.
Aha.
Grosik wyszedł jeszcze, tak?
No.
A te?
A te to na tym polu.
A grosik piękny, ale ładna patyna, kurczę.
Ładny, nie?
Piękny. No są, kurczę, piękne, wspaniałe. Ale ładna patyna. Świetnie. No i ten strzał na wejście, kurczę, na dzień dobry.
Pierwszy sygnał na polu.
Rozwalił, kurczę. Kwiatuszka walnął. A tutaj co to będzie?
Moneta jakaś, nie wiem, wygląda mi albo na Księstwo Warszawskie.
Nie, to jest Wilhelm. No i lecimy na grzybek po kopaniu. Pola przeszukane, przygotowane pod przeszukiwanie takie precyzyjne, odzłomione trochę. I teraz lecimy na integrację, idziemy trochę posiedzieć, wypić kawę. Także do zobaczenia na miejscu. Mistrz kuchni. Ekologicznie. Skończysz, rzucasz do tego i koniec, i nie ma śladu, nie? Trochę posmakujecie przez ekran, trudno. Zbieramy dla Majeczki, dla chorej na SMA. Fajnie. Rzućcie coś tam, co łaska. To możesz telefon zostawić. <laughs> Dzięki bardzo, dzięki bardzo. Dzięki Świerku, fajosko. Fajnie. Zbieramy. O, no to z tej Jeleniej Góry jednak są przy kasie, jednak są przy kasie. <laughs> Zbieramy, zbieramy. Jak macie coś, to wrzucamy. Dzięki bardzo, dzięki Jarek, kurde, fajnie. Fajosko.
Miedziaków nie wrzucam, ale to co mam srebrne, to jeszcze dorzucę.
<laughs> Dzięki Świerku, no super.
Nie ma za co. O.
Świetnie, dzięki bardzo. Dorzucicie się coś? Co łaska, co łaska.
W samochodzie mam.
<laughs> Dobra, dobra, dzięki. Zbieramy na Maję chorą na SMA. Dzięki, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję. Dzięki mi. Fajnie. Spokojnie. Ja jeszcze będę miał, jeszcze będą aukcje i będzie. Dzięki bardzo, fajnie. <laughs> Dzięki bardzo, dzięki.
Zbieram dla Majeczki, wiesz co, zbieramy na dziewczynkę, która jest chora na SMA. Dzięki bardzo, dzięki bardzo. Fajosko, wielkie dzięki. Dzięki. Niech ci Bozia w dzieciach.
Może ma ze sobą.
To możesz ten.
To jak Asia w kontrze rozmawia.
Będzie, wiesz co, będą aukcje jeszcze.
O, dziękuję.
Aukcje będziemy robić, wiesz co, pinpointery będą, kubeczki będą.
Dzisiaj?
Nie no, jeszcze trochę, znajdę trochę czasu, to będziemy jechać także.
Dobra, dziękuję ci, proszę.
Bynajmniej wrzucamy. Dzięki wam bardzo. Dzięki wielkie. No, drobniaków, wrzucicie coś? Zbieramy na chorą Maję.
Kurwa, nowej stówę, kurwa, kawałek jesteś.
Będę jeszcze latał. No, spoko, spoko. Zbieramy dla Mai.
My jedziemy pod...
Wrzucasz, fajnie, dobra. Spoko, dobra, dobra. Dzięki, dzięki ci bardzo, dzięki.
Chciałem się dźwigać tego sprzętu, wiesz?
No, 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 spoko. To jest od Sławka. Dzięki bardzo, dzięki. Po słońce co prawda, ale dziękuję ci bardzo.
Mówię, to co mam, to mam, to dam, nie?
<laughs> Fajnie. To jest... No, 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 tak, no. To jest ekipa, zawsze pomogą, zawsze pomogą. Dzięki bardzo. Zbieramy, zbieramy. Fajosko. Dziękuję ci bardzo. Kolejna kasa wpada. Jest. Dzięki. Także zbieramy dla Majeczki. Wpadło naprawdę trochę kasy.
O, ja robię ci na następny zlot.
Śpi.
Robię mu tabliczkę za zaglądanie do wózka opłata 5 zł. Na rzecz GPD.
Spoko.
Dodatkowy zarobek.
To jest najważniejsza osoba.
Jest, I love GPD, no pięknie. <laughs> Jak tam, Romek? Dobry serniczek. Który mogę kosztować?
Ten jest dobry, tamten jest dobry.
Ten jest zarypisty.
Ten jest zajebisty.
Ten jakoś znam, tak jakoś.
Ale ci powiem, że tu jest tyle do wyboru, że jest ciężko tu się obrócić, że
Ja nie lubię z ja z
Nie mam pytań. Dobra. Tu chyba jakieś wesele się szykuje. Tak. Akcent. <laughs>
Ale angielski, po lewej stronie.
Nic mnie nie załatwiła. Ona już z nami nie wraca. I to kogo załatwi? Ona już z nami nie wraca. 11-9. Dominik wygrywa.
Jemy, jemy. Smacznego. Chyba. Pawła strzał.
Proszę? O, ale kurde. Jest Breslau, tak faktycznie jest tutaj, nie?
Mhm.
Pięknie. No i
Zawalona olejem.
U mnie kumpel restauruje.
Ja też.
Wszystko, co znaleźliśmy.
To samo, no.
Kumpel restauruje.
To jest strzał dnia.
No tam tak, prawie całe MG poleciało.
Ale byłeś na myjni?
Pięknie.
Byłeś na myjni?
Nie. <laughs> Ja nie musiałem.
Od razu
Złotóweczka.
A widziałeś zdjęcie, nie? Czy nie?
Zdjęcia widziałem, no mam Widziałem.
50. Ładny stan. 5 groszy.
No to tak, to widziałem, tak.
Ładnie no pokopaliście, kurde, na tych polach. Tam wam fajnie wyszło.
Nie to co u nas, prawda?
Fajnie też. A, haczyk.
To wszystko z dzisiaj?
No.
Tak.
No.
To jest moja gwiazda szeryfa.
Ostroga.
Rewelacja. Groszówki. A czekaj, a gdzie jest ten Krzycha? Jeszcze, no tu jeszcze widzę dwójka. Dwójeczka jest.
Pierścień.
50.
No, trochę.
Jak na Amelinium to ładnie wyszła.
Rewelacja.
Fajna ziemia to jest w ogóle, bo zobacz, jak one fajne zielone wychodzą.
O.
Bo to jest
I takie pokopane, co najważniejsze. Fajnie, superowo.
Mosina.
Co się stało? Rozstania czas. No. Trzymaj się. Jeszcze raz. Fajnie było, świetnie. Miło było poznać. I fajnie. Było fajnie. Polatane, poszukane. A siema, Mr. Artex. <laughs> Musimy jeszcze pochodzić z tym Artexem, potestować. Także kończymy imprezę. Świetnie było. I do następnego.
Z uściskiem prezesa.
No to są jednak profesjonaliści, nie?
Teraz chcecie samą dupę?
Witamy, witamy.
Jedziemy, jedziemy, siemanko.
Jedziemy w pole.
Nie w pole, nie pij więcej.
Tym się gościem nie przejmujcie, bo on zawsze tak odpierdziela trochę szopki.
Cześć, cześć wszystkim, cześć. Jak tam?
Prezes, schyl się tu, schyl się tu.
Kurwa, ale to siedzi.
Czapkę zdjąć. Załóż to, bo chujowo wygląda.
Gustlika już mam.
Za zaglądanie do wózka opłata 5 zł. Na rzecz GPD. Dodatkowy zarobek.
To jest najważniejsze.
Zobaczcie, jak się powodzi, kurde, kola pełną gębą.
Tam fajne, wiesz, na zdjęciach piękne pola.
No.
Witałem pochodzić. No Pluto był. Raz wziąłem. Pojebało go.